No. Pograłem chwilę w nowego P C Building Simulatora. Strasznie głośną ma muzykę. Strasznie głośną. Ale o tyle muzyka jest fajna w tej grze, że nie łamie praw autorskich, jak ostatnio zrobiłem, ale to ja puściłem radio internetowe, to była moja wina. Nieważne. I tak, pograłem sobie w swobodnej konfiguracji, free build, i zbudowałem tu jakieś tam coś za trzynaście tysięcy dolarów. Na podstawie tego, co wiedziałem z poprzedniej części, nie starałem się mocno, tak tylko byle to wstało i ruszyło i zrobiło robotę. Jest dużo nowych fajnych funkcji, dużo nowych, nowych rzeczy. Będę w to grał na bank. Wstawiłem tutaj jakiś taki komputerek za trzynaście tysięcy. Jak ostatnio się cieszy-, cieszyłem, że wbiłem barierę, tak myślę, że w tej czterdzieści K to jest bez starania się. Tak naprawdę bez starania się, bo tu tuner bez starania się, mm, jak bardzo? Tak bardzo. Pamięci obu sto dziewięćdziesiąt procent. Robi robotę, podkręcone napięcie, ok. Procek nietuningowany, więc, y, nie, nie podkręcałem jeszcze procesora, bo hashtag nie umiem w nowej części, więc ani magistrala, nic nie jest zrobione. Jest podkręcone wyłącznie, tylko grafy są. No dobrze, no może i są zrobione dwie pętle. I może to są trzydzieści dziewięćdziesiątki, które mają ramy podkręcone o sto dziewięćdziesiąt procent. Może i tak. I to coś, to coś zupełnie niewystarane, robi prawie trzydzieści dziewięć tysięcy, trzydzieści osiem sześćset tam z kawałkiem. trzydzieści osiem sześćset. Więc gdyby procesor, tylko hmm, to wam poka-, a nie, nie pokażę, bo test leci. Ale o co chodzi?
Jest taki kłopocik, że ten zasilacz tysiąc sześćset watów nie wystarcza po podkręceniu części rzeczy. Nawet nie ruszałem procesora. I tu jest drugi soket, który, którego w pierwszej części gry w ogóle nie można było zająć. Teraz można go zająć, ale nie można włożyć dwóch. Proszę, proszę powiedz, powiedz mi, producencie, dlaczego nie mogę włożyć dwóch zasilaczy? Dlaczego? No przecież ja już, ja, ja mam limit. No za chwilę, no jeszcze może niech się ten test skończy. To odpalę i pokażę, że więcej nie mogę podkręcić. A jest miejsce na drugi zasilacz, można by go było wstawić, tylko że jak już jest jeden, to nie można, bo niekompatybilne. I mm, no smuteczek. No ale niech tam sobie poleci na niepodkręconym procesorze, bez włączonych. Nic nie zrobiłem, bo tu można modyfikować własne y, karty graficzne, zdejmować wiatraki, zakładać bloki. Nie robiłem nic z tego, kupiłem stoki najlepsze, ok, na... Nie kupiłem tych stoków, gram we freebuildzie, ale wziąłem najlepsze stoki, jakie są w tej chwili dostępne w grze. No i się trochę podkręciły, procek jest niepodkręcony, co zresztą widać, bo tu procek umiera. No i tu prawie to, to, to pudełko prawie czterdzieści K wykręca. A właśnie, bo chciałem pokazać. Nieskończony uruchom, G P U tuner. Ale to to chciałem pokazać. Power niech se chodzi w tle, ale on nam się nie przyda. Tu, na to chcemy na chwilę spojrzeć. Zainstalowałem najmocniejszy zasilacz, jaki jest w grze. tysiąc sześćset watów Corsair. Jest jeszcze drugi tysiąc sześćset watów nie Corsair, jakiegoś innego producenta, którego w tej chwili nie jestem sobie w stanie przypomnieć, którego nie jest zainstalowałem. No i tak. Tu to jest zrobione to, co widzicie na grafice. Przypominam, że zasilacz jest tysiąc sześćset watów.
Ciągnie tysiąc sześćset siedemdziesiąt. To jest naprawdę sukces dla tego zasilacza, uważam. No owszem, to są skoki, bo, bo to są skoki tam różne. Ale on to ciągnie i to jest chyba maks tego, co ja tu mogę wyciągnąć. Mógłbym zdejmować zegar i podnosić jeszcze ramy, ale chyba... No nie. Temperatury pozwalają robić to dalej. Jak widzicie, bo są dwie pętle. Procesor nieruszony, który ma tylko sześćdziesiąt stopni i mógłbym go dalej kręcić, ale nie ruszałem, żeby nie, nie zabrać mocy kartom graficznym. Karty graficzne mają po pięćdziesiąt dwa stopnie, gdzie ich temperatura pracy jest chyba siedemdziesiąt. Mogłaby być i też by się nic z nimi nie działo. I co? I zasilacz mi się skończył. I ja bym bardzo chętnie stawił drugi do tej obudowy, która na to pozwala. Pozwala na wstawienie obu-, o, zasilacza w dwóch miejscach, o tak. Ale nie pozwala na wstawienie dwóch. To strasznie takie deprymujące jest. Tu. Zainstaluj. Gdzie są zasilacze? Tu. Filtruj, pasuje do komputera. Moc. Jak widzicie, nic nie pasuje. Ten siedzi. Nie można, bo już jeden jest. Mocy w komputerze brakuje. Slot na niego widać. Tu siedzi dolny. Ona by widać. Górnego nie mogę dołożyć. A buduje się przecież takie komputery, w których są dwa zasilacze, trzy. Różne, różne są konfiguracje. Nie wiem, czy znacie Linusa, który zbudował osiem komputerów w jednej obudowie. I to też obsługiwało dwa zasilacze i było trzy lata temu, w rzeczywistości. W naszym realnym świecie. No tu cóż. No może update'y, może aktualizacje. Nie dziwię się, że poprzednia część nie miała update'ów, gdyż tworzyli tę. Jest naprawdę dużo więcej można. Niewiele tu pokazałem, bo można tutaj sobie wymieniać bloki wodne na tych kartach. Mimo że są założone, to można wymienić na kupione w sklepie. Zanim do tego momentu w karierze się dojdzie, to trochę pewnie by zeszło.
O, no dobrze, no doinstalujmy zamkniętą obudowę. Okej. Zamknięty, gotowy do uruchomienia. E, o, ono tam sobie poradzi? Tego nie uruchamiałem. W poprzedniej części jeszcze można było zgasić światła, żeby zobaczyć, co ten komputer tutaj tak naprawdę w środku. Tu jeszcze coś miga jak idiotyczne. O. Wszystko pozostałe oddycha, a tego nie zaznaczyłem. No cóż. I zasilacz drugi proszę mi pozwolić postawić. Już w poprzedniej części o to beczałem. Ta sama obudowa. Tu przynajmniej można go położyć na górze, ale nie można położyć dwóch. Ludzie, proszę, please. Ja z wrażenia piwo zamknąłem. Hm. To mogło lecieć, bo tego testu to nie odpalałem jeszcze nigdy. Hm. To pewnie jest jakiś wynik. No nic, dobra. Krzywa kontroli wiatraków. Ja pierdzielę. Czego w tej części nie ma? No. Słuchajcie, naprawdę jest grubo. Fajnie, podoba mi się. To oczywiście to jest zbudowane we FreeBuildzie. Ale to ma prawie czterdzieści tysięcy bez podkręcenia procesora i z brakującym zasilaczem jest trak. Wow! Hej. Poszliśmy. Po bandzie. No nic. Piona, pozdro, trzymajcie się. Naprawdę jest, jest nieźle. Będzie więcej.